Mamy nowy rok i wiele osób teraz pójdzie na siłownię po to, żeby robić formę. I w tym filmie Ci powiem dokładnie, co musisz zrobić, żeby to był właśnie ten rok, kiedy tą formę zrobisz. Powiem o tym, co działa, co nie działa i co ważne, także wszystko będzie na podstawie mojej pracy z klientami od dziesięciu lat, a także na podstawie moich treningów i moich doświadczeń. Tak więc lecimy od razu do konkretów. I teraz, zanim w ogóle na tą siłkę ruszysz, to powstaje jedno bardzo ważne pytanie, mianowicie ile musisz trenować, żeby mieć efekty. Bo jakby nie patrzeć, to Instagram mówi o tym, że no pain, no gain i im więcej robisz, tym lepiej, co jest absolutną bzdurą, ponieważ im Twój staż treningowy jest mniejszy, tym musisz robić mniej, żeby mieć dobre efekty. Stąd też patrząc na moich klientów i to, co u nich działa, ja jestem fanem tego, żeby robić e, takie minimum trzy treningi w tygodniu. I tutaj masz co najmniej dwie opcje, jak możesz sobie to w fajny sposób poukładać, ponieważ osobiście też sądzę, że trening zawsze musi być połączony z elementem kondycyjnym, tak więc nie robisz tylko samej siłki dla siłki, tylko idziemy już sobie tutaj holistycznie, dbasz o siłę, o masę mięśniową, a także o kondycję, która będzie kluczem do tego, żeby być zdrowym, silnym i sprawnym w takim długim terminie czasu. I teraz jak możesz to ugryźć w fajny i naprawdę tutaj ciekawy sposób? Już Ci tłumaczę. Opcją najprostszą to są właśnie trzy treningi w tygodniu w systemie full body workout, czyli na każdym treningu robisz całe ciało, ale przed każdym treningiem dodajesz sobie kilka minut pracy nad kondycją. To może być na przykład połączenie kilku elementów jak różnego typu ergometry, skakanka, lokomocja i gimnastyka. I wykonując sobie taki mały blok kondycji przed treningiem siłowym e, i robiąc to przede wszystkim konsekwentnie, zobaczysz bardzo szybko, że Twoja kondycja wzrośnie, że Twoje tętno spoczynkowe spada i że Ty ogólnie czujesz się lepiej w takich normalnych, codziennych czynnościach, które każdy z nas robi. I dopiero po tym bloku kondycyjnym, który trwa z reguły około piętnastu minut, wchodzisz sobie na blok siłowy, gdzie używamy tak maksymalnie czterech do pięciu ćwiczeń, takich z reguły trochę większych, dużych, ale też dopasowanych pod daną osobę, tak żeby jej nie zajechać i jej nie zniszczyć. I dzięki temu podejściu zamykam sobie trening maksymalnie w sześćdziesiąt minut, czasami sześćdziesiąt pięć i wiem, że na jednym treningu zrobiłem całe ciało. I druga opcja to są dwa treningi na przykład na siłowni, oczywiście także full body workout, i trzeci jest taką jednostką już stricte pod kątem kondycji, którą na przykład robisz albo na siłowni, albo na dworze. To może być bieganie, to może być pływanie, to może być rower, to może być w sumie każda dowolna inna forma aktywności, którą lubisz, i która Ci pozwoli troszkę podnieść tętno i je utrzymać. I tutaj na początek idealnie byłoby robić sobie to z taką troszkę intensywnością niższą, czyli tak zwane cardio w drugiej strefie tętna. I teraz jeśli chcesz zrobić ten trening w dobry sposób, to musisz trzymać swoje tętno w dobrych widełkach. I to oczywiście jest zależne od wielu czynników, jak chociażby wiek, kondycja i wiele innych rzeczy, ale możesz sobie to w bardzo łatwy sposób uprościć, korzystając z tak zwanego wzoru Maffetone'a, który masz teraz tutaj obok na ekranie. I gwarantuję Ci, że jeśli sobie policzysz według tego wzoru Twoje tętno i utrzymasz się w tych widełkach, to zrobisz na pewno dobry trening cardio, który sprawi, że efekty zobaczysz naprawdę bardzo szybko. I oczywiście jak chodzi o kondycję, to także muszę o tym wspomnieć, że na początku nie ma sensu robić żadnych zaawansowanych metod typu tabaty, typu jakieś interwały beztlenowe, ponieważ Twoje ciało wtedy na to nie jest gotowe i ten trening i tak nie da Ci wtedy tyle, ile mógłby dać, gdybyś go zrobił, będąc na to już gotowym. Dlatego też ja z moimi klientami zawsze robię w ten sposób, że mamy takie co najmniej trzy do czterech miesięcy pracy nad tak zwaną bazą tlenową, gdzie budujemy tą kondycję już tak wstępnie, właśnie w sposób, o którym Ci mówiłem wcześniej. Mamy w kontekście treningu siłowego etap, gdzie wzmacniamy wszystkie stawy, wzmacniamy ścięgna, budujemy mobilność, a także umiejętności ruchowe. I dopiero potem, kiedy osoba już jest gotowa na tego typu elementy trudne, jak na przykład interwały, wtedy dopiero możemy sobie tego typu elementy wdrożyć i wiem, że one dadzą wtedy właśnie dużo więcej niż na przykład na samym początku przygody ze sportem, co często kończy się albo kontuzją, albo po prostu tym, że się zniechęcisz, ponieważ ci się to wydaje po prostu zbyt trudne. I czego bym jeszcze unikał w kontekście treningów i planów? Przede wszystkim podejścia takiego stricte pod kątem kulturystyki, co jest teraz modne i to robią ogólnie wszyscy młodzi trenerzy, którzy lubią się napinać do lustra. Ale jeśli jesteś osobą, która ma pracę, która ma dzieci, rodzinę, to często jest tak, że coś ci na przykład wleci w ciągu tygodnia i nie masz czasu iść na trening. I co wtedy na przykład, kiedy załóżmy masz zrobić klatkę w poniedziałek i to ci wyleci i potem przez cały tydzień kolejny nie robisz tej klatki, bo ci to wyleciało w ten właśnie poniedziałek. Stąd też moim zdaniem dla takich normalnych ludzi full body workout będzie dużo lepszą opcją, ponieważ pozwala Ci utrzymać ciągłość i nawet jeśli Ci wyleci załóżmy jeden dzień, to i tak jeszcze masz dwa kolejne, gdzie możesz każdą z tych ważnych grup mięśniowych przećwiczyć i dzięki temu zachowujesz ciągłość treningu, która jest kluczowa do tego, żeby mieć efekty. I na przykład to, jak układam treningi, możesz sobie sam także sprawdzić w moim e-booku.
który napisałem na podstawie dziesięciu lat mojej pracy z klientami i są tam także rzeczy, które działają i które po prostu sprawdziłem na wielu różnych ludziach. Tak więc jeśli chcesz taki plan przykładowy, to kliknij link w opisie tego filmu i pobierz tam e-book za darmo. I to tyle, jak chodzi o trening i pamiętaj o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeśli chcesz mieć efekty, to najlepsze są rzeczy, które są proste, które są sprawdzone i które robisz konsekwentnie przez długi czas. Jeśli Twój trening polega na tym, że zmieniasz coś co tydzień, bo zobaczysz na przykład coś na Instagramie, jakieś nowe fajne ćwiczenie, to wiedz, że Twoje efekty praktycznie nigdy nie przyjdą, ponieważ nie masz ciągłości, a właśnie kluczem jest to, żeby robić rzeczy, które niekiedy wydają się nawet nudne, ale które robisz właśnie przez długi czas z, z konsekwencją i to właśnie pcha Twoje efekty do przodu. I zarazem jest to ten element, na którym wiele osób się, szczególnie na początku swojej drogi z, z siłownią, wysypuje. I kolejnym takim dużym działem to będzie żywienie. I tutaj jest to element, o którym można byłoby nagrać film, który by nawet trwał ze spokojem dwie doby i to i tak by nie było wszystko, co warto w tym temacie wiedzieć, ale ja postaram Ci się dać takie naprawdę najprostsze rzeczy, które działają i u mnie, i u moich klientów i które jeśli wdrożysz, to nie ma szans, żeby nie było widać żadnych efektów. I teraz na początek jeszcze dodam tutaj jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli się dobrze przyjrzysz, na przykład na Instagramie czy na innych mediach społecznościowych, to zobaczysz jedną zależność. Mamy wiele różnych grup ludzi, którzy mają różne poglądy na temat tego, co i jak warto jeść. I teraz jedni mówią Ci o tym, że musisz unikać węgli, drudzy każą Ci być na przykład na karniworze, potem jeszcze masz fanów bycia wege, masz tych, którzy twierdzą, że cukier zabija, masz tych, którzy twierdzą, że tłuszcz zabija i ogólnie jeśli byś słuchał każdego, który gdzieś tam na Instagramie coś mówi, to tak naprawdę nie mógłbyś chyba jeść nic, bo w koniec końców to według Instagrama i tak wszystko jest złe i nawet wody byś nie mógł pić, bo ona i tak jest w butelkach plastikowych, które są nie do końca dobre, więc trzeba ich unikać. Stąd też ja nie jestem absolutnie fanem żadnej religii, jak chodzi o dietę, ale jestem fanem rzeczy, które działają i które przede wszystkim możesz dopasować do swojego stylu życia i utrzymać je przez długi czas. I pierwszym elementem, który dla mnie jest zawsze kluczowy, są oczywiście kalorie. I są one ważne z tego względu, że nieważne jaką super dietę byś miał, czy to będzie ketoza, czy to będzie dieta paleo, czy to będzie dieta e, każda inna ogólnie, To w chwili, kiedy liczysz kalorie i wiesz, ile jesz, dzięki temu jesteś na na przykład bilansie ujemnym, kalorycznym, to wtedy rzeczywiście możesz gubić wagę, jeśli to jest Twoim celem. Ale co ważne, możesz mieć najlepszą dietę świata, możesz jeść najlepsze fit produkty, jakieś super batoniki, super foodsy i tak dalej, ale jeśli Twój bilans kaloryczny będzie dodatni, to i tak nie schudniesz. I to jest pułapka, w którą wpada wiele osób, ponieważ myślą, że jeśli jedzą rzeczy, które są teoretycznie zdrowe, które są fit, to mogą ich jeść ile chcą i potem przez to, że są cały czas na bilansie dodatnim, to i tak nie chudną i ich sylwetka się w ogóle nie zmienia. Tak więc jak dla mnie kontrola kalorii jest rzeczą, która na początku szczególnie jest jak dla mnie czymś, co po prostu trzeba się tego nauczyć, bo potem daje Ci to jeden bardzo duży plus. Bo licząc kalorie na przykład przez miesiąc, dwa, trzy, cztery, moim zdaniem jest to jeden z lepszych kursów odnośnie żywienia, który możesz zrobić, który ogólnie jest za darmo i który Ci później daje w życiu naprawdę wiele różnych benefitów, ponieważ uczysz się, w jakich produktach masz jakie składniki, mniej więcej potem już wiesz, ile co ma kalorii i dzięki temu, że liczysz te kalorie na przykład przez kilka miesięcy tak w miarę dokładnie, to potem dokonujesz także lepszych wyborów, ponieważ wiesz na przykład, że pójście do Maka i kupienie tam sobie, nie wiem, hamburgera, szejka, lodów, to będzie kalorii jakieś tysiąc pięćset i ma świadomość tego, że można by to było na przykład ze spokojem na dwa posiłki podzielić, które by Ci dały dużo większą sytość i które po prostu byłyby pod kątem składu także dużo lepsze. Tak więc wiele osób mówi, że to nie ma sensu, natomiast ja twierdzę inaczej. Liczenie kalorii ma sens, szczególnie na początku, ponieważ dzięki temu naprawdę się dużo nauczysz i potem możesz z tego korzystać już całe swoje życie, a nie kosztuje to w sumie aż tak wiele. I takim punktem drugim, kluczowym jak dla mnie, jest spożycie białka, ponieważ ono przede wszystkim daje Ci poczucie sytości, przede wszystkim jest budulcem Twoich mięśni i dzięki temu, że zwiększysz ilość białka, nie chodzisz cały czas głodny i będąc wtedy na przykład na tym bilansie ujemnym i trenując siłowo, bardzo szybko widzisz zmiany w sylwetce, ponieważ Twoje ciało naprawdę szybko się wtedy zmienia. Natomiast z tego, co ja widzę, to najczęściej jest tak u ludzi, że jest bardzo mała ilość białka i do tego także mamy bardzo dużą liczbę kalorii, które z reguły pochodzą z takich produktów, że tak powiem, jakości średniej, czyli z reguły są takie śmieciowe produkty typu słodycze, batoniki, przekąski. Dzięki czemu mamy sytuację, gdzie Osoby chodzą na siłownię, trenują, a i tak po nich nic nie widać, jakby po prostu tego nigdy nie robiły. Stąd też takie dwie rzeczy, jak właśnie kalorie i białko, to jest tak dla mnie osiemdziesiąt procent sukcesu, który każdy z nas może zrobić bez większego wysiłku, bez pomocy innych ludzi i gwarantuję, że trzymając się tych dwóch zasad, naprawdę Twoja sylwetka się bardzo szybko zmieni. I w chwili, kiedy już ogarnę te dwa punkty, to punktem trzecim jest dopiero potem skupienie się na tym, żeby także poprawić ogólną jakość mojego żywienia, czyli wywalam produkty, które są jak dla mnie kiepskie, zastępuję je po prostu lepszymi. I teraz co warto ze swojej diety usunąć, to na, na pewno są produkty przetworzone, typu jakieś przekąski, słodycze, batoniki, ciastka, e, alkohol, e, bo on naprawdę komplikuje i ogólnie stan twojego zdrowia i budowanie sylwetki, budowanie formy, a także różnego typu właśnie przekąski, fast foody, które po prostu mamy dostępne wszędzie, a które jednak pod kątem jakości nie są zbyt dobre i potem powodują, że niepotrzebnie chodzisz non-stop głodny i cały czas szukasz na przykład czegoś, co można byłoby sobie podjeść. I teraz może się lekko właśnie dziwisz, bo nie podałem Ci żadnych magicznych trików, żadnych specjalnych postów oczyszczających, postów przerywanych i tego typu historii, ponieważ to wszystko są elementy, które mogą pomóc w chwili, kiedy wdrożysz podstawy, o których mówiłem wcześniej. Zawsze, jak dla mnie, kluczem będzie właśnie to, ile jesz kalorii, ile masz białka, a potem to, jaką po prostu dobierasz sobie żywność, a takie elementy na przykład jak posty, to może się przydać, ale chociażby są też takie badania, które mówią o tym, że jeśli liczba kalorii jest taka sama, to trzymasz post czy jesz normalnie, to chociażby spalanie tłuszczu jest bardzo podobne, więc pod tym kątem nie ma to większego sensu. A często właśnie tego typu magiczne sztuczki i triki powodują, że Twoje żywienie jest trudniejsze i że po prostu nie możesz go utrzymać w długim terminie, bo jest to wszystko zbyt skomplikowane. Stąd też, jeśli skupisz się na podstawach, które są naprawdę dość łatwe do wdrożenia i utrzymasz je przez długi okres czasu, to to da Ci największe efekty, a nie żadne magiczne diety, posty, trzydziestodniowe, nie wiem, tam systemy żywieniowe. I takim działem trzecim, o którym także muszę wspomnieć, to będą suplementy, ponieważ to jest też ogromny rynek, który ma wiele pułapek i na które wiele osób gdzieś tam się łapie. I tutaj od razu mówię, że w tym filmie nie będzie żadnych linków afiliacyjnych, ponieważ ja nic nie sprzedaję, nie mam żadnych moich kodów. Powiem tylko tak naprawdę pokrótce o rzeczach, które jak dla mnie działają, które polecam moim klientom, a także powiem o tym, czego nie polecam nikomu. I rzeczą, którą polecam każdemu, jest kreatyna.
I tutaj, co będzie ważne, w takiej tej najprostszej formie, czyli monohydrat, ponieważ jest to suplement, który jest naprawdę dobrze zbadany i który ma działanie dobrze udokumentowane naukowo i który przede wszystkim także jest bezpieczny. Oczywiście tutaj nie będę teraz mówił o całej kreatynie wielu różnych rzeczy, ponieważ jest na ten temat masa artykułów i nie ma sensu tego powielać. Natomiast kreatyna jest rzeczą, którą ja na przykład polecam każdemu z moich podopiecznych, a także sam od dawna ją stosuję w formie pięciu gramów każdego dnia. Drugim suplementem, który polecam nie każdemu, ale dużej ilości osób, jest po prostu odżywka białkowa. I teraz co ważne, ja jestem fanem tego, żeby jak największą ilość białka, którą masz w diecie, wyciągnąć z normalnych produktów typu mięso, nabiały, ryby czy różnego typu sery. I dopiero w chwili, kiedy już wtedy Ci brakuje tego białka, to możesz sobie dobić te braki właśnie odżywką. I nie chciałbym sytuacji właśnie, gdzie masz podejście tego typu, że totalnie olewasz dietę, olewasz żywienie, po prostu ładujesz sobie na przykład trzy albo cztery szejki każdego dnia po to, żeby dobić sobie białko, bo wtedy wiesz, że masz święty spokój. Tędy tą drogą ja bym w ogóle nie szedł. Najpierw dieta i dopiero potem, jak już Ci brakuje białka, to możesz sobie użyć odżywki białkowej, ale też u osób, które na przykład jedzą na tyle dobrze, że mają odpowiednią ilość białka w diecie, z diety, to wtedy tego po prostu też nie polecam. Następnym elementem, który polecam dużej liczbie osób, są kwasy tłuszczowe omega trzy i tutaj to szczególnie dla osób, które po prostu nie mają w swojej diecie ryb lub które po prostu jak dotąd jadły w taki sposób niezbyt dobry i po prostu mogą być brak, jak chodzi o te kwasy tłuszczowe, które są także ważne w kontekście zdrowia i naszej odporności. Stąd też omega trzy z reguły są rzeczą, którą ja polecam każdemu. I ostatnim suplementem, który często polecam, ale też nie zawsze, jest witamina D trzy. I tutaj, co będzie ważne, ja nie jestem fanem tego, żeby ją brać cały czas, tylko żeby pójść i zrobić sobie badania krwi i sprawdzić jej stan w naszym ciele. Teraz tak się przyjęło, że każdy mówi o tym, żeby ją po prostu brać cały rok i oczywiście nie będzie to złe podejście, jeśli jakiś tam nie bierzesz dawek super dużych, ale dużo lepszym wyjściem było po prostu pójść na badania krwi, zbadać jej poziom i dopiero potem pod tym kątem dopasować sobie dawkę, która będzie dla Ciebie optymalna. Dobra, i teraz dział kolejny, czyli suplementy, których ja nikomu nie poleciłem nigdy, raczej nigdy ich nie polecę. I takim pierwszym punktem, jak chodzi o suplementy, których nie polecam, są spalacze tłuszczu, które są ogólnie takim dość popularnym jakby tutaj rynkiem, który jest naprawdę jak dla mnie dużym syfem. Z tego względu, że jeśli Twoje kalorie są cały czas na bilansie dodatnim, to nieważne jaki byś wziął spalacz tłuszczu, to efektów i tak nie zobaczysz. I to jest to, o czym mówiłem już wcześniej, czyli fundamenty. Dopóki nie przypilnujesz diety, to branie tego typu supli jak spalacze tłuszczu jest walaniem pieniędzy w błoto, ponieważ efektów i tak nie zobaczysz. Kolejnym wymysłem, który jest teraz popularny, na którego ja nie polecam, są boostery testosteronu. I ten hormon stał się teraz taki dość popularny, ponieważ wiele osób o nim mówi, ale jak chodzi o to, żeby podnieść jego poziom, to na początek skup się na fundamentach, jak chodzi o higienę Twojego życia. I co mam na myśli? Trening siłowy, dobra dieta, sen, ogólnie pojęta regeneracja. To będzie realnie miało wpływ na poziom Twojego testosteronu, ale dopóki tych podstaw nie spełnisz, to branie na przykład suplementów, jak na przykład booster testosteronu, które z reguły są po prostu ziołami, nie będzie miało większego sensu. I punktem trzecim, który mnie często grzeje, są przetreningówki, czyli środki, które mają Ci pomóc zrobić dobry trening. I tutaj ja widzę z tym jeden dość duży problem. Żadna przetreningówka nie zastąpi Ci dobrego snu, dobrej diety i dobrej regeneracji. I to właśnie często widzę u osób, które lubią gdzieś tam sobie zarywać nocki, na przykład nad serialem, które śpią po cztery pięć godzin i które przychodząc na siłownię dosłownie muszą, że tak powiem, z martwych wstać, żeby mieć siłę i zrobić trening. To jest moim zdaniem droga donikąd, stąd też ja nikomu z moich klientów nigdy tego typu rzeczy nie polecałem i nie będę polecał. Natomiast to, co polecam, to przede wszystkim skupić się na tym, żeby dbać o higienę życia, czyli sen, regenerację, nawodnienie i dobry trening. I wtedy na przykład przed treningiem starczy wypić dobrą kawę i będzie to na pewno dobry trening i pod kątem Twojego zdrowia także to będzie dużo lepsze. Dobra, to byłoby tyle w tym filmie. Jak widzisz, nie ma tu żadnych magicznych sztuczek, nie dałem Ci żadnych specjalnych systemów czy nie wiadomo czego. Powiedziałem Ci o podstawach, które ja używam u siebie i które używam z moimi klientami i gwarantuję Ci, że jeśli wdrożysz te podstawy i utrzymasz się ich przez długi okres, to efekty przyjdą naprawdę szybko i sam będziesz zdziwiony, jak niewiele potrzeba robić, żeby naprawdę mieć fajne efekty swoich działań na siłowni.